Nowa twarz, Adam Adamson. Wydawałoby się, że powinniśmy porozmawiać w języku angielskim, nie ojczystym albo szwedzkim. No, z tym byłoby trochę trudniej u mnie, a tu dzwoni trener do mnie i mówi po polsku. Jak to możliwe?
A posiadam korzenie polskie, także żonę z Polski, także no myślę, że mama się bardzo postarała, żeby te podstawy polskiego języka były utrzymane z pewnymi tradycjami. No a żona wymusza także kontakt w tym języku. Jest to coś dla mnie też niesamowitego kulturowo, być częścią tego właśnie programu rozwojowego w Polsce.
Zakładam, że korzenie miały znaczenie przy decyzji, ale chyba nie kluczowe. Co przyciągnęło trenera do tego, żeby pracować w Polsce?
Na pewno kulturowo to było jednym z elementów, ale tym zdecydowanym czynnikiem chyba była przedstawiona do mnie wizja tej potrzeby zmiany i spojrzenia z nowej perspektywy na rozwój młodzieży w Polsce i całego systemu rozwoju młodzieży, czyli szersze niż kadra also. No, w tym znaczeniu myślę, że to był dla mnie kluczowy element, który mnie przyciągnął. Ja lubię takie wyzwania i chciałbym się właśnie podzielić swoją, że tak powiem, ekspertyzą w tym zakresie. Przeprowadzałem podobne strategiczne działania w wielu innych krajach. Myślę, że w miarę sukcesywnie i daje to wielką satysfakcję walczenia o te duże cele niż o parę sekund czasami na Mistrzostwach Świata czy Olimpiadzie.
Co pan słyszał wcześniej o polskiej młodzieży biatlonowej? Bardziej o utalentowanej czy nieutalentowanej? Jak pan na to w Szwecji patrzył?
Ja myślę, że od początku mojej kariery i pracy z młodzieżą w różnych krajach i reprezentacji ta polska młodzież zawsze się pojawiała. Co mnie intrygowało i myślę, że także miało wpływ na moją decyzję, to, że potrafiła się Polska pokazać w sztafetach na mistrzostwach juniorów, co dla mnie znaczyło, że jest potencjał, jest też siła w zespole, a przede wszystkim są chęci. Nie ukrywam, że także entuzjazm, z jakim podchodzi się tutaj do biatlonu i z jakim ja się spotkałem, nawet będąc rywalem, powiedzmy, trenera Roberta Szczepaniaka, zawsze mieliśmy dużo czasu na wymienienie doświadczeń i rozmów i takich serdecznych pogratulowań w razie zwycięstwa czy porażki. Także tego nie powiem, mi czasami w niektórych północnych krajach brakowało tej serdeczności, trochę ciepłoty, no ale myślę, że zaangażowanie naszych zawodników i Polskiego Związku Biatlonowego, który zauważył potrzebę zmian i postawił takie wysokie strategiczne decyzje, Wpłynęło też na ten pozytywny rozwój i moją decyzję.
Okej, to jeszcze zapytam o to, co trener robił wcześniej. Czym się zajmował, gdzie pracował, z kim pracował?
Pracowałem z różnymi reprezentacjami, miałem też projekt w Szwecji, w Centralnym Ośrodku Sportów Zimowych. Pracowałem ze szwedzką reprezentacją przez pewien okres, zdobywając doświadczenie i w tym samym czasie szlifując swoje podyplomowe studia w Östersund. Dodatkowo to była Finlandia, praca właśnie z młodzieżą i z kadrą IBU. A później indywidualna praca jako konsultant z wieloma pojedynczymi osobami z różnych krajów, scentralizowana z Östersund, co, że tak powiem, połączyło mnie troszkę z Estonią i przyjąłem tam rolę głównego trenera do spraw rozwoju w kraju. Budowaliśmy nowy system, co myślę, że ma podobne, zbliżone założenia do rozbudowy w Polsce i tak to wyszło.
Krótkie pytanie i poproszę odpowiedź tak albo nie. Czy Polska może w przyszłości odnosić takie sukcesy w biatlonie jak Szwecja?
Ależ oczywiście.